Witajcie w World of Tanks. Jeszcze tylko ściszymy dźwięk. Okej. Chciałem pokażę moją bitwę, a będzie to bitwa epicka na K W dwa. Mapa Ensk. Są szóstki, są to piąte tiery, więc będzie łatwo. Tutaj wszyscy jadą na razie w miasto. <clears throat> W ogóle tutaj, tutaj zielone odpuścili sobie, tam jakiś L C jedzie spotować, może ma miejsce, żeby spotować i zaraz zginie. <laughs> Tak więc, <clears throat> no, na razie trochę wyspotowało czołgów, ale już widać, że o-, obrywa. I właśnie zginął. Zresztą sobie tak hardkorowo do przodu trochę podjecha-, podjechałem. I to miałem załadowanego właśnie A P K, którego... A nie, tutaj dobrze był strzał. Okej, że mam pierwszego killa. Jest jeden do dwóch na razie. Tutaj właśnie bałem się, że coś może mi tutaj z prawej strony wyjechać, ale jak ci świecą, to raczej tutaj nic nie wyjedzie. Więc wjechałem jeszcze, jeszcze raz, mam załadowanego A P K w bok wieży Churchilla za zero. Źle poszło. Pocisk też przerzuciłem sobie na burzaki, które na trollu są naprawdę mocne. <clears throat> dwa do pięciu. No, przegrywamy już nawet w hapsach, mamy dwa tysiące, no tysiąc mniej. Tutaj nie zdążyłem w Chinukaja wygrać. Tutaj M cztery nam jedzie do bazy, ale Chinukai defi. Tutaj właśnie się dylemat, w kogo tego trafić. Wybrałem Churchilla za trzysta. <clears throat> No, dwadzieścia jeden sekund przeładowania. Długo mam to, to sobie bardzo załuka sto procent. Tu właśnie Chinukai do mnie strzela, nie przebija mnie. Ja skończyłem strze-, ładować strzał. Frag jest, mam dwa fragi. Już taka nasza baza zostaje kapowana przez trzy czołgi. Jeden kapuje, a tam jeszcze dwóch jest przy bazie. Jest sześć do, sześć do dziesięciu, jest nieciekawa sytuacja. Tutaj postanowiłem się wró-, wrócić już do bazy. Mamy cztery czołgi na oś na dziewięciu przeciwnika. To jest Tug, którego pocisk poszedł w jarzmo działa tylko za czternaście. Byłem mega wkurz-, wkurzony, mogłem go na hita zdjąć, ale oczywiście nie udało się. K W osiem pięć mi dobija go. Baza jest cały czas kapowana, K W osiem pięć idzie dekapować.
Zostało trzech na kilka. Na siedmiu chyba. Tu strzał. Poszło w murek. Jakby może lepiej skupił, byłoby, byłby frag. Bo zostało zdekopowana przez K W osiemdziesiąt pięć. Zostało nas dwóch na siedem czołgów. Aha. Można by powiedzieć, że to już porażka będzie. Ale zobaczycie, co będzie, nie będę uprzedzał. Tu dostaję od niewidzialnego M sześć. Tu tego M cztery mam przestrzał. Udało się. Już tysiąc damage'a, trzy fragi. K W osiemdziesiąt pięć jest na hita, jestem na, no, na dwa, na trzy. Zależy od kogo jeszcze. Jeszcze przeładowuję, trzeci nam wyjeżdża. K W osiemdziesiąt pięć go trafił. On mną w ogóle nie jest zainteresowany. Więc go zabijam. Mamy po cztery fragi z K W osiemdziesiąt pięć. Wjeżdża ko-, kolejny M, M sześć. To nie wiem, chyba nie ma... A, ten go zabił. Dobrze. Zostało sobie dwóch na trzech. Przeciwnicy mają tysiąc czterysta sześćdziesiąt H P, a my tylko dwieście czterdzieści. Właśnie. Dobija kolejnego fraga. Gdyby on mi nie zabijał tych fragów, bym miał, no... Medal pula. Pula byłby. Tu jeszcze pięć sekund ładuje. Jest V-ka na full H P. Tutaj mam taki koniuszek jego. Skupienie, skupiam do końca, żeby się sytuacja nie powtórzyła z tym murkiem. I pięknie schodzi. Mam już dwa tysiące dwieście H P. Tutaj K W osiemdziesiąt pięć właśnie ginie. Tu już gratuluję Hinukai. Jest to jeden na jednego został. Jestem na niego na hita. I on jest ode mnie, ode mnie też na hita. Spróbuję jakiegoś side scrapa tu właśnie robić. Widziałem, że on, że on jest tam. Myślałem, że sobie, że będzie, że będzie stał. Ale, ale nic nie widzę. A tu wjeżdża mi. Ja bez skupienia. Po prostu działo na prawo. Strzał. I tak właśnie się kończy ta bitwa. Tylko screeny końcowe wam pokażę. Są M K oczywiście. Specjalista. dwa tysiące czterysta damage'a. Pamiętam medale, Ręka Boga, Brutal, Pojedynkowicz. K W osiemdziesiąt pięć to, to bardzo dobra robota. Gdyby nie on, byśmy przegrali. Jak widać, można we dwóch na sześciu wygrać bitwę.
Ale pozabierał mi fragi, czego byłem trochę niezadowolony. No ale licz, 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 liczy się wygrana niż porażka. Widzimy zero, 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 dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, no, trzy strzały, jeden, dwa, trzy i tyle. Bardzo trzydzieści tysięcy zarobiłem, z tego znaczy to tylko szesnaście. Nie używałem golda, tylko burzaki. I my na jedenaście strzałów z przebiciem wyszło dziewięć. No to mam dobry, tutaj będzie pisało. O, dziesięć procent celności, to jest bardzo dużo. Więc bardzo dobry meczyk. Jeszcze mam teraz jedną bitwę z K W dwa koł, ale to już kiedy indziej wam pokażę. Tak więc na razie, cześć.